Jesienią ruszy budowa dróg na osiedlu Hańcza w Suwałkach. Prace powinny potrwać rok. Czesław Renkiewicz, prezydent Suwałk, spotkał się z mieszkańcami osiedla Hańcza, by poinformować ich o tym, że jeszcze w tym roku ruszy budowa ich ulic. Osoby, które wzięły udział w spotkaniu, mogły też zapoznać się z projektami technicznymi. W spotkaniu wzięli również udział suwalski radny Zbigniew Demezar oraz Zygmunt Szutkiewicz, naczelnik Wydziału Inwestycji w Suwalskim Urzędzie Miejskim, który przedstawił mieszkańcom szczegóły projektu technicznego ulic.
Po latach zastoju na tym osiedlu Hańcza ruszamy w tym roku z robotami. Właśnie mamy opracowaną dokumentację, projekt techniczny. Teraz będzie procedura wydawania pozwolenia na budowę. Równolegle trwa opracowanie dokumentacji przetargowej. Ogłaszamy w lipcu przetarg na realizację ulic zamykających się w kwartale pomiędzy ulicą Poznańską, Warszawską, Białostocką i ulicą Bydgoską. Tam jest kilka niedużych uliczek. Ogłaszamy teraz przetarg, wyłonimy wykonawcę w miesiącu sierpniu i we wrześniu wprowadzamy na plac budowy, rozpoczynamy budowę. W tym roku nie zdążymy z, realiz- z realizacją tych wszystkich uliczek zamykających się w tym kwartale. Mam nadzieję, że uda nam się to wykonać chociaż w części w tym roku, tak kompleksowo, na gotowo, kilka ulic i tak podzielimy to etapami. Do końca tego roku to między innymi Siedlecka powinna być wykonana i jeszcze tam kilka uliczek. A generalnie całe zadanie powinno być zrealizowane do końca wakacji przyszłego roku. Kosztorys wstępny to dopiero taki szacunek. Prawdopodobnie będzie oscylował w granicach trzech milionów złotych, których, a, a pieniążki mamy w tym roku w budżecie w połowie już. Prawie półtora miliona złotych mamy w, w budżecie tegorocznym, a wobec tego w przyszłym roku trzeba kontynuować i mam nadzieję, że po wykonaniu tych ulic w przyszłym roku rozpoczniemy kolejny etap związany z utwardzeniem ulic w, na osiedlu Hańcza. Takie mamy zamierzenia. No, ludzie też oczekują na nasze aktywne działanie, bo dotychczas przez kilka lat realizowane były główne te ciągi drogowe, komunikacyjne, drogi wojewódzkie szczególnie. No i w tym roku również na osiedlu Hańcza rozpoczynamy budowę ulicy, przebudowę, modernizację ulicy Mariana Buczka. To też jest duże zadanie inwestycyjne. Także troszeczkę się będzie działo, ale mam nadzieję, że wyłonimy takiego wykonawcę, który sprawniej będzie realizował Suwalskie inwestycje drogowe niż te, które w tej chwili mamy w realizacji. Także dobra informacja dla mieszkańców. Naszym zamierzeniem jest, żebyśmy każdego roku no, kilka milionów złotych wydatkowali z budżetu. Niestety tylko i wyłącznie z budżetu, bo Unia Europejska nie wspiera budowy dróg osiedlowych, ale myślę, że po tak długim oczekiwaniu w końcu mieszkańcy no, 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 zasługują na to, żeby, żeby właśnie jeździć po asfalcie albo po utwardzonej nawierzchni, żeby woda nie wlewała się do piwnic, do garaży, jak to często ma miejsce. Także, także myślę, że, że czas na realizację różnych zadań i obietnic, również wyborczych, bo to był jeden z punktów mojego programu wyborczego.
Drogi i chodniki zostaną utwardzone betonową kostką polbrukową. Zostanie wybudowana nowa kanalizacja oraz powstaną nowe latarnie. Kończą się prace porządkowe związane z szóstą edycją Suwałki Blues Festival.
Szósta edycja Suwałki Blues Festival, międzynarodowy festiwal, to jest święto bluesa nie tylko w Suwałkach, ale w regionie chyba, czy, czy nawet w Polsce. A wobec tego chciałbym serdecznie zaprosić wszystkich naszych mieszkańców, a w szczególności turystów, fanów bluesa i nie tylko bluesa, ale również innych gatunków muzyki, która jest blisko bluesa, chociażby rocka. Do udziału w tej imprezie rozpoczynamy mocnym uderzeniem, mocnym graniem już jedenastego, jedenastego lipca.
Zapraszamy wszystkich szczególnie e, po to, aby usłyszeli i zobaczyli nasze gwiazdy, które występują na naszym festiwalu. Przede wszystkim to Jack Bruce i jego His Big Blues Band. Jest to najnowsza formacja legenda- legendarnego gitarzysty basowego e, i legendarnego muzyka e, z zespołu The Cream. Przypomnę, że Jack Bruce e, współpracował z Ericiem Claptonem e, i w ramach The Cream i innych projektów jest e, na świecie bardzo znanym, bardzo utytułowanym artystą. E, Jest e, szanowany wśród wielu muzyków, także e, bardzo serdecznie zapraszam na jego koncert. E, Będzie to jedyny koncert w Polsce. E, Chciałbym również zaprosić na e, gwiazdę, która wystąpi w piątek. Będzie to amerykańska wokalistka Dana Fuchs ze swoim zespołem. Dana Fuchs jest bardziej znana może w Stanach Zjednoczonych i na świecie niż w Polsce, ale mam nadzieję, że spodoba się wszystkim e, przybyłym słuchaczom i fanom bluesa. Zważywszy na to, zważywszy na to, że Dana Fuchs w tym roku bardzo dużo koncertuje w Europie i na świecie. Występuje również, jest gwiazdą naszego zaprzyjaźnionego festiwalu w Notodden, Notodden Blues Festival. Także myślę, że to też jakiś jest e, powód dla, e, Powód taki, żeby przyjechać tutaj do Suwałki zobaczyć, a nie jechać specjalnie do Notodden. Jest to gwiazda porównywalna do takich nazwisk jak Janis Joplin czy Mick, Mick Jagger, także jest bardzo znaną i utytułowaną artystką. Oprócz tego nowy projekt muzyków z Ten Years After, lidera, basisty i gitarzysty, wokalisty. Jest to projekt pod nazwą Henry seventy Split. Jest to takie trio, trio rockowe, trio blues rockowe i mam nadzieję, że spodoba się wszystkim ten właśnie projekt, zważywszy na to, że zespół Ten Years After, Ten Years After był na naszym festiwalu gwiazdą w roku dwa tysiące dziewiątym i zebrał bardzo dobre opinie i, i mam nadzieję, że tym razem będzie tak samo, zważywszy na to, że dostajemy bardzo dużo maili z zapytaniem właśnie o ten koncert, kiedy się odbędzie. E, oprócz tego gwiazda e, tutaj od nas stąd, z Polski, chociaż jest to e, nasz rodak, ale jest e, znany na całym świecie. Mowa o, o fenomenalnym skrzypku Michale Urbaniaku i jego córce Mice Urbaniak. Będzie to koncert czwartkowy, koncert biletowany, koncert rozpoczynający festiwal. Mam nadzieję, że to będzie też atrakcją dla wszystkich naszych mieszkańców i, i turystów. Będzie to połączenie starej, dobrej szkoły jazzowej, czyli Michała Urbaniaka, z, z nowym spojrzeniem na jazz, z nowym spojrzeniem na muzykę z jego córką Miką Urbaniak. Oprócz tego amerykański czarnoskóry gitarzysta Eric Gales, oprócz tego niemiecki bardzo dobry gitarzysta, jeden z najlepszych w Europie, Henrik Freischlader ze swoim zespołem. Oprócz tego inni wykonawcy z całej Europy praktycznie, z, z, mógłbym wymienić tutaj przede wszystkim takie kraje jak Szwecja, Norwegia. Z Norwegii przyjedzie specjalnie na nasz tutaj festiwal zrealizowany projekt The Blues Town Kings z zaprzyjaźnionego miasta Notodden. A oprócz tego z zaprzyjaźnionego miasta również z miasta z Grand Saint Francji formacja Blues Eaters, e, muzycy z Litwy, z Łotwy, e, z Danii, z Irlandii. Także e, naprawdę bardzo, bardzo dużo zagranicznych nazwisk, ale również e, nie zapominajmy o naszych tutaj krajowych wykonawcach, o, o młodej gwardii bluesa, formacje jak Jan Gałach Band, znakomity skrzypek, Hoodoo Band, który w swoim składzie ma e, wokalistkę Alicja Janusz, e, zwyciężczynię pierwszej edycji Idola. E, oprócz tego formacja e, harmonikowy Atak, Hardcore, jest to formacja złożona z czterech najlepszych harmonikarzy bluesowych w Polsce. Oprócz tego legendarna formacja Easy Riders z muzykiem mieszkającym w Niemczech, polskim muzykiem Bogdanem Szwedą i wielu, wielu innych.
Suwałki Blues Festival dzięki staraniom organizatorów stał się wizytówką naszego miasta. Jest obecnie największym i najbardziej cenionym plenerowym festiwalem w Polsce. W ogólnopolskim plebiscycie czytelników kwartalnika Twój Blues, Blues Top dwa tysiące dwanaście, został okrzyknięty wydarzeniem roku.